Cześć wszystkim, witajcie na kanale. Dziś poruszymy temat, który dla wielu z Was będzie bardzo osobisty i ważny. To opowieść o tym, co dzieje się, gdy w końcu mówicie dość. Gdy wasze serce, wasza dusza, wasz umysł, wszystkie te części was zgodnie stwierdzają koniec. To moment, w którym wysychają łzy, telefon milczy, a ból nieustannej potrzeby tłumaczenia się ustępuje miejsca głębokiemu, kojącemu spokojowi. Pamiętacie to uczucie? Tę cudowną, wyzwalającą ciszę, która rozlewa się po waszej duszy? Cóż, dla narcyza, który był częścią waszego życia, ta cisza nie oznacza pokoju. On widzi w niej zagrożenie. Narcyz nie opłakuje utraconej miłości, bo dla niego miłość była jedynie narzędziem, sposobem na osiągnięcie celu. On opłakuje utraconą władzę, kontrolę nad waszym życiem i emocjami. Nie tęskni za wami jako osobą, lecz wpada w panikę na myśl o pustym tronie, na którym niegdyś zasiadała wasza uwaga. Ta uwaga była jego eliksirem życia, jego lustrem, w którym odbijała się jego fałszywa wielkość, jego tronem potwierdzenia własnej wartości, bez którego czuje się niczym. Gdy odwracacie się od tego wszystkiego, gdy wasz duch przestaje tańczyć do jego melodii, narcyz traci grunt pod nogami, jego świat się wali. Ale nie spodziewajcie się, że wycofa się z wdziękiem, z pokorą czy zrozumieniem. Och, nie, tak to się nie dzieje. On wybucha jak zapałka, która łapie ostatni oddech tlenu, desperacko walcząc o przetrwanie. Nie wycofuje się, lecz reaguje hałasem, dramatem, desperacją i iluzjami, próbując odzyskać utraconą pozycję. Pozwólcie, że przeprowadzę was przez burzę, którą rozpęta, gdy zda sobie sprawę, że waszą duszą nie da się już manipulować. Na początku pojawia się panika, głośna i bezwzględna. Kiedy narcyz wyczuwa tę ciszę z waszej strony, wstrząsa to jego wnętrznościami, burzy jego misternie zbudowany świat. Nie dlatego, że czuje skruchę, czy nagle się zmienił, bo to rzadko się zdarza, ale dlatego, że byliście dla niego niezastąpionym źródłem mocy, a utrata władzy jest dla niego jak śmierć, jak koniec jego pozornego istnienia. Dlatego zaczyna mącić wodę, wysyła wiadomość znikąd, pojawia się nagle w miejscach, gdzie się go nie spodziewacie, lub pyta kryptograficznie, jak się masz? Czy wszystko u ciebie w porządku? Nie łudźcie się, to nie jest troska. To precyzyjny test. Ma nadzieję, że wciąż jesteście na haczyku, że wciąż jesteście dla niego ważni, że choćby mała iskierka nadziei na powrót do jego świata wciąż w was płonie. Jeśli nie odpowiecie, ta panika się pogłębia, a on eskaluje swoje wysiłki, stając się coraz bardziej natarczywy. Zaczyna się słodkie gadanie, tak zwane hoovering. Och, ta faza jest owinięta w złoty papier i łzy, pełna fałszywych obietnic i udawanych przeprosin. Będzie twierdził, że przejrzał na oczy, że się zmienił, że zrozumiał swoje błędy i że nikt nigdy nie znaczył dla niego tyle, co wy.
Będzie opowiadał o tym, jak bardzo tęskni, jak bardzo żałuje, jak bardzo chce wszystko naprawić. Brzmi to jak odkupienie, jak szansa na nowy początek, ale to nie jest odkupienie. To czyste przetrwanie, desperacka próba odzyskania kontroli. Kiedy narcyz traci chętne źródło, nie znajduje wewnętrznego spokoju ani refleksji, lecz strategię. Udaje pokorę, udaje jasność umysłu, gra rolę skruszonego kochanka. Ale w gruncie rzeczy próbuje tylko wrócić do przestrzeni, w której niegdyś panował, by ponownie czerpać z was energię i uwagę. Gdy drzwi pozostają zamknięte, a jego próby odzyskania kontroli zawodzą, zwraca się do innych, rozpoczynając kampanię oszczerstw. Przekręca historię, tworząc swoją własną, wygodną narrację. Nagle to wy jesteście tą zimną, niestabilną, bezduszną osobą, która go porzuciła i zniszczyła mu życie. On obrzuca wasze imię błotem, jakby plamił piękny witraż, próbując zniszczyć waszą reputację i wiarygodność. Ale słuchajcie mnie uważnie, on nie robi tego, bo was nienawidzi, choć może tak się wydawać. On robi to, bo się boi. Boi się tego, co wiecie. Boi się tego, co moglibyście opowiedzieć, ujawniając jego prawdziwe oblicze. A jeśli nie może was kontrolować bezpośrednio, spróbuje kontrolować to, jak świat was postrzega, by nikt wam nie uwierzył. Z cienia obserwuje. Nie dajcie się zwieść ciszy, która po nim nastąpiła. On obserwuje, zawsze obserwuje. Wasze posty w mediach społecznościowych, wasz uśmiech, wasz postęp, każdy znak, że idziecie naprzód. Nie z sympatią, nie z tęsknotą, lecz z zimną kalkulacją. Kiedy jesteście szczęśliwi, on gnije od wewnątrz. Kiedy jaśniejecie, on czuje się przyćmiony, jego własne światło wydaje się słabsze. Chce zobaczyć pęknięcie, błąd, jakiś znak, że wciąż cierpicie, bo jeśli upadniecie, powie sobie i innym, widzicie, jednak mnie potrzebowaliście. Kiedy wzlatujecie, kiedy błyszczycie bez niego, to jest jego zguba, jego największa porażka. Przepisuje przeszłość. Nie potrafi spojrzeć prawdzie w oczy, nie jest w stanie przyznać się do swoich błędów, więc ją edytuje. Nie pamięta waszego bólu, waszych łez, waszych zranień, tylko swoją własną, wyidealizowaną wizję zdarzeń. Przekręca wspomnienia, zmienia fakty, aż w końcu sam staje się ofiarą waszego blasku, waszego rzekomego okrucieństwa. Nie powie zraniłem cię, powie źle mnie zrozumiałaś, to ty mnie sprowokowałaś. Każde kłamstwo, które szepcze sobie w myślach, to kołysanka dla jego ego, sposób na uśpienie wyrzutów sumienia. Prawda jest zbyt ciężka, zbyt bolesna, więc nosi fantazję, żyjąc w stworzonej przez siebie iluzji. Chaos następuje tam, gdzie kiedyś staliście. Byliście kotwicą w jego burzy, nawet gdy to on ją wywoływał, nawet gdy sam był jej epicentrum. Byliście stałym punktem, przewidywalnym, znajomym. Kiedy znikacie, on nie znajduje spokoju, wpada w coraz głębszą spiralę. Maska opada, wstyd zanika, a na jego miejsce wkracza gniew, paranoja, załamania. Naciska na nowych ludzi mocniej, wymaga więcej. Oczekuje od nich tego, czego wy już nie dajecie.
Ale nic nie wypełnia tej pustki. Nie byliście dla niego tylko osobą, byliście lustrem, w którym odbijała się jego fałszywa jaźń. Teraz jest rozbite. Zmierza się w ciemności z cieniami własnych demonów. Nie przyzna się do tego głośno, ale sam, za swoimi filtrami i wyselekcjonowanymi obrazami w mediach społecznościowych, kwestionuje wszystko. Czy to wszystko było iluzją? Czy kiedykolwiek coś naprawdę znaczył dla kogoś? I być może przez najkrótszą chwilę czuje to, co czują prawdziwi ludzie. Pustkę, żal, samotność. Ale zamiast się leczyć, zamiast szukać pomocy, podwaja swoje zaprzeczenia. Bo przyznanie się do błędu, do słabości oznacza dla niego utratę jedynej tożsamości, jaką kiedykolwiek znał, utratę swojego mitu o doskonałości. I w końcu obwinia was za wszystko. Mogą minąć lata, mogą wznieść się oceany, mogą zdarzyć się setki innych rzeczy, ale kiedy jego życie się rozpada, zgadnijcie, kto w jego historii ponosi winę? Wy. Jesteście kozłem ofiarnym, przekleństwem, źródłem wszystkich jego problemów. Czystym powodem, dla którego jego świat nie poszedł tak, jak powinien. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło od waszej ostatniej rozmowy. W jego narracji to wy wciąż trzymacie pióro, pisząc scenariusz jego nieszczęść. Ale słuchajcie, nie kupujcie biletu na jego paradę litości. Ten ciężar nie jest już wasz, by go nosić. Pozostawcie go tam, gdzie należy. Zazdrość zaczyna tlić się w cieniu waszej siły. Być może szydził z was, gdy trwaliście, poniżał, gdy mówiliście prawdę, wyśmiewał wasze marzenia i aspiracje. Ale za całym tym hałasem, za każdą złośliwą uwagą kryła się głęboka zazdrość. Nie zazdrość o urodę, talent czy bogactwo, lecz o niezachwianą odwagę, którą mieliście, by odpuścić. By powiedzieć dość, by wybrać spokój ponad chaos, by odejść i zacząć żyć po swojemu. Ten rodzaj siły zagraża wszystkiemu, czym on udaje, że jest, bo pokazuje, że można żyć inaczej, lepiej. I tak pluje na to, co potajemnie podziwia. Nie łudźcie się, on to widzi i to go pali od środka. Ciężar konsekwencji zaczyna się teraz wkradać. Poczucie winy nie gości długo w sercu narcyza, bo on rzadko je odczuwa, ale coś innego zaczyna się budzić. Niepokój, zamieszanie, dręczące uczucie, że gra, którą prowadził, się starzeje, a publiczność ją rozgryzła. Drzwi się zamykają, twarze odwracają, ludzie zaczynają widzieć jego prawdziwe oblicze. Szepty stają się głośniejsze, plotki krążą. I bez względu na to, jak bardzo przekręca historię lub przerzuca winę na innych, coś we wszechświecie zaczyna odpowiadać: to jest to, co zasiałeś. Tak, karma wraca, przynosząc ze sobą to, co sam wysłał w świat. I nawet jeśli nosi tę zimną maskę obojętności, nawet jeśli udaje, że was nie zauważa, nie dajcie się zwieść. On wciąż pragnie waszej uwagi. Może nie waszej miłości, bo tej nigdy nie szukał, ale waszego spojrzenia, waszej reakcji. Bo wy go widzieliście, wy go zakwestionowaliście, wy przejrzeliście jego fasadę. A teraz, gdy zamknęliście drzwi, on desperacko chce wiedzieć, czy wciąż patrzycie wstecz, czy wciąż myślicie o nim? Będzie krążył na obrzeżach waszego świata. Oznaczone zdjęcia, wspólne kręgi znajomych, podstępne komentarze, w nadziei na wywołanie choćby mrugnięcia emocji, choćby małej reakcji. Bo dla niego bycie nienawidzonym wciąż dowodzi jego istnienia, wciąż potwierdza jego znaczenie.
Ale obojętność to jego żywa śmierć, to całkowite unicestwienie jego ego. Nic nie dręczy narcyza bardziej niż widok kogoś, kogo nie mógł złamać, kto prosperuje i żyje pełnią życia. Wasza radość staje się jego raną, solą na jego otwartych bliznach. Wasz rozwój, wasze sukcesy stają się jego porażką, przypomnieniem o tym, czego nie osiągnął. Każdy krok, który robicie naprzód bez niego, jest lustrem, które przypomina mu, że nie był wybawcą, nie był tym, który was uratował. On był burzą, a burze nienawidzą być zapomniane, nienawidzą, gdy życie toczy się dalej bez nich. Jego gniew znajduje nowe cele. Jeśli nie może dosięgnąć was, celuje w następnych, w tych, którzy są w jego zasięgu. Nowi partnerzy, starzy przyjaciele, nawet jego własna krew, wszyscy stają się ofiarami. Jego frustracja wylewa się jak trucizna w każdy związek, niszcząc wszystko wokół. Nie wie, jak radzić sobie ze stratą, z porażką, więc przenosi ból, raniąc innych. I smutna prawda jest taka, że nigdy nie chodziło o miłość, nigdy o prawdziwą relację. Zawsze chodziło o kontrolę, o władzę nad innymi. Występuje przed publicznością w nadziei, że patrzycie. Nagle jest głośniejszy w internecie, publikuje więcej, chwali się bardziej, podsyca konflikty. Nie z radości, nie z miłości do prawdy, lecz by was zwabić, by zmusić was do spojrzenia, do zareagowania. Bo wasza cisza przeraża go bardziej niż kiedykolwiek przerażał go wasz gniew, wasze łzy, wasze protesty. Cisza oznacza obojętność, a obojętność to jego koniec. A jeśli nie może być uwielbiany, zadowala się byciem zauważonym, nawet jeśli to zauważenie wiąże się z negatywnymi emocjami, ale sięga po kruche nici waszego spokoju, nawet z odległości mil, nawet po tym, jak cisza stała się długa i rozległa. Wciąż szuka sposobów, by zakłócić wasz spokój. Małe zaczepki, stare plotki, odgrzebywanie rzeczy, które uważaliście za załatwione. Nie po to, by wygrać, nawet nie po to, by zranić, ale by wam przypomnieć, wciąż tu jestem, wciąż mam na ciebie wpływ. Nie bierzcie przynęty, bo ukochana duszo, pokój, o który walczyliście, jest święty i należy go chronić. Jego porażki stają się waszą winą. W jego głowie historia zmienia się diametralnie w dniu, w którym odeszliście. Nie dlatego, że byliście złoczyńcą, bo to niemożliwe, ale dlatego, że potrzebował kogoś, na kogo mógłby zrzucić odpowiedzialność. Nagle wszystko, co rozpadło się po waszym odejściu, jest zrzucane na wasze imię. Jego praca? Wy ją przeklęliście. Jego nowy partner? Nigdy nie spełnił jego oczekiwań, bo to wy go zepsuliście. Jego samotność? Wasza zdrada. Ale oto prawda. Ludzie, którzy żyją kłamstwami i iluzjami, muszą po prostu obwiniać głosiciela prawdy, aby przetrwać, aby ich świat się nie zawalił. Smakuje pustkę, którą próbował zakopać pod warstwami manipulacji i udawania. Pomimo całego swojego hałasu narcyz wędruje przez pusty dom, otoczony ludźmi, ale przez nikogo naprawdę nieznany, być może podziwiany, ale nigdy naprawdę niekochany. A kiedy wasze światło znika z jego świata, czuje chłód, którego nie potrafi wyjaśnić, bo nigdy nie nauczył się rozpoznawać prawdziwych emocji. Ten ból, ta cisza, to duch tego, co mogło być, gdyby tylko wiedział, jak kochać, jak budować prawdziwe relacje.
Nagle przestajecie być osobą, stajecie się czymś więcej, stajecie się zagrożeniem. Teraz, gdy jesteście poza jego zasięgiem, gdy nie może was kontrolować, stajecie się czymś niebezpiecznym, dowodem na to, że jego władza ma granice, że nie jest wszechmocny. Nie jesteście już jego marionetką, którą mógł dowolnie pociągać za sznurki. Jesteście jego znakiem ostrzegawczym, historią, w którą inni mogliby uwierzyć, widząc, że można uciec. To go przeraża, bo odeszliście i przeżyliście, by o tym opowiedzieć, by pokazać innym drogę do wolności. Waha się między uwielbieniem a pogardą. W jednej chwili was ubóstwia, mówi o waszym śmiechu, waszym ogniu, waszej dobroci, idealizując was. W następnej chwili was niszczy, pluje jadem, obrzuca obelgami, dewaloryzując was. To nie miłość, to zamieszanie, to desperacja, bo kiedy ktoś przestaje karmić fantazję narcyza, przestaje być jego lustrem, staje się zarówno wspomnieniem, które go dręczy, jak i zagrożeniem dla jego kruchego świata. A umysł narcyza nie potrafi długo żyć ze sprzecznościami, musi je jakoś rozwiązać, nawet jeśli to oznacza destrukcję. Boi się demaskacji, a wy jesteście przyczyną jego lęku. Charyzma to maska, którą nosi, jego reputacja to scena, na której gra. Ale głęboko w środku boi się jednej rzeczy ponad wszystko – bycia widzianym. Jego prawdziwe ja, ta manipulacyjna, krucha, dręczona wersja, której nikt nigdy nie miał zobaczyć. A kiedy odchodzicie, zwłaszcza gdy zaczynacie mówić, czuje się nagle nagi, obnażony. I wasza cisza, wasze milczenie jest paradoksalnie dla niego ryzykiem, bo wie, że prawda istnieje teraz poza jego kontrolą, w waszych rękach. Obsesyjnie po cichu. Nie przyzna się do tego, nie napisze es em es a, nie zadzwoni, ale obserwuje, zawsze obserwuje. Przewija wasze zdjęcia, interpretuje podpisy, zastanawia się, czy wasz uśmiech jest prawdziwy, czy to tylko pozory. I każdy moment, w którym wydajecie się żyć pełnią życia bez niego, jest sztyletem wbitym w fantazję, że potrzebowaliście jego pozwolenia, aby być całością, aby być szczęśliwi. Wkradają się wątpliwości, z którymi nie wie, co zrobić. Uderza go to w cichych godzinach, gdy nikogo nie ma, by mu pochlebiać lub się go bać. Myśli, które nigdy wcześniej nie przyszłyby mu do głowy. Czy straciłem coś świętego? Czy coś zepsułem? Nie powie tego głośno, ale unosi się to jak pęknięcie w szkle, a on łata je kłamstwami, próbując zignorować. Ale ta wątpliwość raz zasiana rośnie, staje się coraz większa. Przepisuje historię, bo prawda pali. Nie tylko przekręca przeszłość, on ją rozbija na drobne kawałki i składa w taki sposób, by stać się bohaterem, ofiarą, niezrozumianym geniuszem, kimkolwiek, byleby nie musieć patrzeć prawdzie w oczy. Nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że prawda jest zbyt kosztowna. Wymaga zmiany, wymaga pokory, wymaga przyznania się do błędów. To cena, której narcyz odmawia zapłacenia, bo jego ego jest zbyt kruche.
Ziemia pod nim zaczyna drżeć. Byliście kotwicą, stałym wiatrem pod żaglem, którym udawał, że steruje, nadając kierunek jego życiu. A teraz dryfuje bezpodstawnie, bez celu. Jego niegdyś skalkulowane ruchy stają się chaotyczne, bezsensowne. Uderza na oślep, raniąc wszystkich wokół. Podsyca konflikty, które nie wzbudzają już współczucia, bo ludzie przestają wierzyć w jego opowieści. Bez waszej stabilności wpada w spiralę, a świat zaczyna to dostrzegać. Maska opada, a to, co pod nią leży, to nagi, splątany strach. Świt zrozumienia, zmiana nastąpiła. I nie może jej zatrzymać, choćby nie wiem jak próbował. Próbuje powstrzymać to, co nieuniknione, ale to niemożliwe. Kłamał, czarował, zastępował was innymi ludźmi, ale nic nie pasuje tak jak wy. Nikt nie gra tej samej melodii, nikt nie wypełnia tej pustki. I powoli zaczyna czuć, że królestwo, które zbudował na pożyczonych koronach, na cudzej uwadze i energii, rozpada się. I tym razem nie może się wykupić, błagać ani nękać, by się wydostać z tej sytuacji. Prawda uderza go z całą siłą. Jego władza nigdy nie była jego, by ją zatrzymać. Persona, którą projektował, aura kontroli, wielkości, perfekcji, zawsze była pożyczona, odbita przez ludzi, których używał, wzmocniona przez podziw, którego wymagał. Ale teraz te lustra zniknęły, a to, co pozostało, to pustka. Władza nigdy nie była prawdziwa, była wasza, którą mu zaufaliście i którą mu oddaliście. A teraz ją odzyskaliście, zabierając mu jego paliwo. Więzienie się zamyka. Każda gra, w którą grał, każde kłamstwo, które opowiadał, każda manipulacja, której się dopuszczał, to wszystko budowało cele. Kamień po kamieniu, stworzoną przez jego ego, zapieczętowaną strachem. I teraz w niej żyje, odtwarzając każde wspomnienie, przepisując każde słowo, próbując uciec od prawdy, której nie może uciec. Zrobił to sobie sam, własnymi rękami. I w ciszy czuje to, co kiedyś czuliście wy. Uwięzienie, bezradność, brak kontroli. Piasek pod jego imperium zaczyna się zapadać. Kariery oparte na wizerunku, związki zbudowane na iluzjach, przyjaźnie wykute pochlebstwami, to wszystko było rusztowaniem nad pustką, a teraz kruszy się kawałek po kawałku. Uśmiechy bledną, zaufanie znika, zaproszenia ustają. I wszystko, co pozostaje, to fundament zbyt miękki, by na nim stać, zbyt kruchy, by udźwignąć jego ciężar. Duszenie się zaczyna. Pamiętacie to uczucie braku tchu, chodzenia po skorupkach jajek, kwestionowania siebie, nigdy nie wiedząc, czy następna będzie miłość, czy gniew, pochwała, czy krytyka. Teraz jednak to duszenie się nie pochodzi od innych, lecz od wewnątrz. Ponieważ nie może ufać nikomu, nie może się otworzyć, nie może zdjąć maski, jest otoczony cieniami, nawiedzany przez własne odbicie i bardziej odizolowany niż kiedykolwiek wcześniej. Upadek staje się nieunikniony. Nie chodzi tu o utracony związek czy złamane kłamstwo. To jest coś większego. To jest systemowe.
Życie, które zbudował na kontroli, na iluzjach, na wykorzystywaniu innych, rozpada się pod nim. I po raz pierwszy nie wie, jak to naprawić, bo jego stare metody przestają działać. Nie ma kozła ofiarnego, nie ma nowego początku. Nie ma publiczności gotowej uwierzyć w jego opowieści. To efekt domina, a on jest w samym jego środku, bez możliwości ucieczki. Styl życia staje się nie do utrzymania. Narcyzm to przedstawienie, to ciągłe granie roli, a przedstawienia są wyczerpujące, wymagają ogromnej energii. W końcu nawet najlepszym aktorom brakuje kwestii, brakuje sił. Teraz wstyd ustępuje, manipulacja obraca się przeciwko niemu, gry rozwiewają się, tracą moc. A narcyz zaczyna widzieć, że przedstawienie się skończyło, kurtyna opada, a publiczność poszła dalej, szukając innych rozrywek. Lustro staje się klatką. Tam, gdzie kiedyś trzymał was w cyklu nadziei, zamieszania i rozpaczy, teraz sam znajduje się w pułapce, uwięziony w schemacie, którego nie może przełamać, labiryncie własnej konstrukcji. Bo cykle kończą się dopiero, gdy ktoś inny wybierze, gdy ktoś odważy się z nich wyjść. A wy, wy już wybraliście wolność, pozostawiając go samego w jego labiryncie. Wkradają się nie do pomyślenia pytania. Kiedyś chodził z przechwałkami i pewnością siebie, jego ego było nienaruszalne. Ale teraz pęknięcia się rozszerzają, a wątpliwości wdzierają się do jego umysłu. Czy coś zepsułem? Czy straciłem coś świętego? Czy cokolwiek z tego, co stworzyłem, było prawdziwe? To nie są pytania, które zwykł zadawać i nie wie, jak na nie odpowiedzieć. Więc zmaga się w ciemności sam, bojąc się tego, co mogłyby powiedzieć odpowiedzi, bojąc się prawdy. Żądło zdrady kąsa. Zawsze grał ofiarę, zawsze krzyczał o zdradzie, gdy ktoś go opuszczał. Ale teraz sam zaczyna to czuć. Ta sama rana, którą zadał tak wielu, ten pusty popiół, ta niewiara w ludzi, teraz wraca do niego. Ale to nie spadło z nieba, to zostało zasadzone, podlane i zebrane własnymi rękami, przez jego własne działania. Zdradzał innych tak często, że zapomniał, jak w ogóle wygląda lojalność, jak smakuje prawdziwe zaufanie. Wszechświat szepcze z powrotem. Nazwijcie to karmą, nazwijcie to sprawiedliwością. Nazwijcie to wyrównywaniem szali przez uniwersalne siły, które dążą do równowagi. Ale jedno jest pewne. Żadne okrucieństwo nie pozostaje niezauważone. Żadna manipulacja nie trwa wiecznie. I teraz dokładnie ta energia, którą wysyłał w świat, ta negatywna siła, wraca do domu, uderzając w niego z całą mocą. Ciężar jest realny. Rozliczenie jest teraz. Bezradność, którą zadawał innym, teraz pozostaje z nim. Sprawił, że wątpiliście w swoją wartość, kwestionowaliście swoją prawdę, przemyśleliście każdy swój krok, czuliście się zagubieni i bezsilni. A teraz ta bezradność jest jego własną. Zamieszanie, utrata kontroli, świadomość, że nie jest nietykalny, że jego moc jest iluzoryczna. A najgorsze jest to, że nie wie, jak sobie z tym poradzić, ponieważ nigdy nie nauczył się czuć bez kontrolowania, nigdy nie nauczył się radzić sobie z emocjami. W końcu następuje najgłębsza prawda. Taka, której nigdy nie przewidział, która burzy jego cały światopogląd. Nie jest centrum wszechświata. Powiedzieliśmy to już wcześniej, ale trzeba to powtórzyć, dla podkreślenia, dla wagi, dla świętej jasności.
Narcyz nie jest słońcem, wokół którego muszą kręcić się gwiazdy. Świat idzie naprzód bez niego. Czas płynie bez jego pozwolenia. Ludzie rosną bez jego obecności, znajdują szczęście i spełnienie. I to, mój przyjacielu, jest prawdą tak ostrą, że przecina każdą maskę, którą kiedykolwiek nosił, obnażając jego prawdziwe ja. Ale prawdziwa samotność dopada go i tym razem pozostaje. Wy to czuliście. Czas, kiedy było się otoczonym ludźmi, a jednak całkowicie samotnym. Kiedy oddawało się serce komuś, kto dawał tylko zamieszanie, ból i pustkę. I teraz ta samotność wróciła do swojego prawowitego nadawcy. Ale tym razem nie zostanie uleczona uwagą, nie zostanie stłumiona pochwałami, nie da się jej zagłuszyć kolejnymi ofiarami. Jest głęboka, niszcząca duszę, a co najgorsze, ujawnia prawdę, przed którą uciekał przez całe życie. Ta dziura w nim nigdy nie miała nic wspólnego z wami, z nikim innym. Zawsze chodziło o niego, o jego wewnętrzną pustkę. Jeśli to wszystko brzmi dla was znajomo, jeśli wasze serce gdzieś po drodze się zgodziło, jeśli rozpoznaliście swoją własną historię w tych słowach, to chcę powiedzieć coś waszemu duchowi. Nie jesteście słabi. Nigdy nie byliście słabi, zostaliście wybrani. Nie dlatego, że byliście łatwi do wykorzystania, ale dlatego, że jaśnieliście. Posiadaliście coś, czego narcyz nie mógł stworzyć ani sobie przyswoić. Prawdę, miłość, współczucie, odporność. Przynieśliście ciepło do miejsca, które znało tylko chłód, które było zimne i puste. I to światło było tym, czego pragnął, ale nigdy nie zdobył, bo nie potrafił go przyjąć. Ale posłuchajcie mnie teraz, macie wybór. Możecie odzyskać to, co zawsze należało do was. Wasz spokój, waszą jasność umysłu, waszą siłę. I możecie ich użyć, nie do dalszej walki, nie do zemsty, lecz do zbudowania życia, przyszłości, historii, która zostanie napisana waszą własną ręką, nie przejęta przez jego iluzje, nie zdefiniowana przez jego kłamstwa. Niech to będzie wasza deklaracja. Nie oddaję już mojej mocy. Mój głos się liczy. Moje granice są ustalone. A moje życie należy do mnie, bym żył je wolny, uzdrowiony i cały. Mini porada jeden. Ugruntuj swoją wartość. Po doświadczeniu z narcyzem twoje poczucie własnej wartości może być mocno nadszarpnięte. Pamiętaj, że twoja wartość nie zależy od cudzej opinii ani od tego, jak ktoś cię traktował. Jesteś wartościową osobą samą w sobie, bez względu na okoliczności. Codziennie poświęć chwilę na afirmację. Spójrz w lustro i powiedz sobie coś pozytywnego. Zapisuj swoje sukcesy, nawet te najmniejsze. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają i widzą twoje prawdziwe ja. Buduj swoją wewnętrzną siłę, krok po kroku, cegła po cegle. To fundament twojej nowej, wolnej przyszłości. Pamiętaj, że zasługujesz na szacunek i prawdziwą miłość. Mini porada dwa. Ustal i egzekwuj granice. Narcyzi bezlitośnie przekraczają granice, bo dla nich po prostu nie istnieją.
Teraz, gdy odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem, musisz nauczyć się je stawiać i konsekwentnie bronić. Zacznij od małych rzeczy. Mów nie, gdy czujesz, że coś ci nie odpowiada, nie musząc się przy tym tłumaczyć. Określ, co jest dla ciebie akceptowalne, a co absolutnie nie. Jeśli narcyz próbuje się skontaktować, zdecyduj, czy i jak na to zareagujesz. Blokowanie, ignorowanie, krótkie i rzeczowe odpowiedzi. Wybierz to, co służy twojemu wewnętrznemu spokojowi. Pamiętaj, że granice chronią twoją energię i osobistą przestrzeń. Mini porada trzy. Skup się na swoim uzdrowieniu. Proces uzdrowienia po toksycznym związku jest podróżą, a nie krótkim sprintem. Daj sobie niezbędny czas i przestrzeń na przetworzenie wszystkich emocji. Nie oczekuj, że od razu poczujesz się doskonale. Szukaj wsparcia u zaufanego terapeuty, w grupie wsparcia lub wśród najbliższych przyjaciół i rodziny. Praktykuj uważność, medytację, pisanie dziennika, co pomoże ci zrozumieć swoje uczucia. Zajmij się hobby, które sprawia ci autentyczną radość. Dbaj o swoje ciało poprzez zdrową dietę i regularną aktywność fizyczną. Uzdrowienie to odzyskiwanie siebie, kawałek po kawałku, i zasługujesz na każdą chwilę tego cennego procesu. To twoja droga do wewnętrznego spokoju. Mini porada cztery. Odłącz się od jego narracji. Narcyz będzie desperacko próbował wciągnąć cię z powrotem w swoją własną historię, w której to on jest niewinną ofiarą, a ty bezwzględnym winowajcą. Zrozum, że ta zmanipulowana narracja nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. To jest wyłącznie jego mechanizm obronny, by chronić swoje kruche ego. Nie musisz jej akceptować ani w nią wierzyć. Odłącz się emocjonalnie od jego wszelkich prób manipulacji. Nie czytaj jego postów, nie słuchaj plotek, nie reaguj na żadne zaczepki. Twoja prawda jest twoja i tylko ty masz prawo ją kształtować. Skup się na budowaniu własnej, autentycznej historii, wolnej od jego cienia. To akt samoopieki i prawdziwego wyzwolenia. Mini porada pięć. Wykorzystaj moc współczucia dla siebie. Często po toksycznym związku jesteśmy dla siebie najbardziej surowi, obwiniając się za to, co się stało. Zamiast tego potraktuj siebie z taką samą życzliwością i głębokim współczuciem, jakiego udzieliłbyś najlepszemu przyjacielowi. Zrozum, że doświadczyłeś niezwykle trudnych rzeczy i że to normalne, że czujesz się zraniony i zagubiony. Nie obwiniaj się za to, co się stało, ani za to, że kiedyś zaufałeś. Wybacz sobie, jeśli czujesz, że popełniłeś błędy, bo każdy z nas je popełnia. Współczucie dla siebie to nie słabość, lecz potężny akt siły, który pozwala ci leczyć i iść naprzód. To klucz do wewnętrznego spokoju i harmonii. Zasługujesz na tę delikatność i wyrozumiałość. Dziękuję wam, że byliście ze mną w tej podróży. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Ta ścieżka do wolności i uzdrowienia jest trudna, ale absolutnie warta każdego kroku. Bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie silni i przede wszystkim bądźcie wolni. Do zobaczenia w kolejnym filmie.